Dobry, dzień dobry, witam bardzo, bardzo gorąco, słonecznie, fantastycznie. Piękną pogodę mamy za oknem, ale mam nadzieję, że ktoś jednak pozostanie razem z nami i będzie chciał wygrywać duże pieniądze, bo takie są do wygrania. Między innymi w naszej ekstra grze dwadzieścia tysięcy można zdobyć. Możesz też grać o milion w finale. Pamiętaj, pamiętaj, już niewiele czasu zostało do tego finału, więc graj razem z nami i baw się razem z nami. Możesz zgłaszać się tak naprawdę już teraz, wysyłając es em esy bądź dzwoniąc. Numer siedem trzy dwa siedem o treści milion wpisujesz, ale teraz uwaga, zaczynamy nasz program, zaczynamy naszą grę, a szukać będziemy zwierzęcia na literę S. Rozwiązanie naszego konkursu znajduje się w tej oto kopercie, a ja z wielką przyjemnością zapłacę pięćset złotych, gwarantowane pięćset złotych za to rozwiązanie. Jeżeli masz pomysł, co to może być za zwierzę, to już teraz możesz się zgłaszać. Odszukaj otwartą linię, pamiętaj, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, też takie, które z nami nie połączy, ale płacisz tylko i wyłącznie za połączenie, nie za czas jego trwania. No i najważniejsze, musisz być osobą pełnoletnią, czyli mieć ukończony osiemnasty rok życia już. No i teraz uwaga, uwaga, zgłaszasz się, odszukujesz otwartą linię, kiedy jesteś już tutaj razem z nami i podajesz dobrą odpowiedź, to wtedy nagroda wędruje do ciebie, a wysyłamy ją bardzo szybko, bo w ciągu pięciu dni roboczych. Więcej informacji znajdziesz na osiemset sześćdziesiątej telestronie T V N siedem bądź na w w w kropka t v n siedem kropka p l. Nasz program, mam nadzieję, że będzie cię bawił i generalnie będziesz się dobrze bawił przy tym programie, a jeżeli tak, to bardzo dobrze. Regulamin naszego programu został zatwierdzony przez dyrektora Izby Celnej, a program realizowany jest w oparciu o licencję właśnie przez tę izbę wydaną. Chyba już wszystkie wiadomości, chyba już wszystko wiadomo, to skoro tak, to mam nadzieję, że szybciutko, e, szybko dowiemy się, co to jest za zwierzę. Zwierzę znasz, znasz nazwę, widziałeś pewnie nie raz. E, kto ma pomysł na to, co to może być, to już szybciuteńko się zgłasza. E, tym bardziej, że mam nadzieję, że to będzie konkurs taki szybki na rozruszanie się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Skarabeusz.
Skarabeusz. Nie, niestety nie, ale zapiszę tego skarabeusza. E, chyba coś prostszego zde- zdecydowanie. E, skarabeusz. Ale ten skarabeusz dobrze. Podobno skarabeusz jest na szczęście, to mam nadzieję, że na szczęście e, zaraz ktoś się dodzwoni i powie nam, co jest w naszej kopercie. E, co to może być? Zwierzę na literę S. Może teraz już. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Witam pana. Co to będzie?
Spaniel.
Spaniel. Nie, niestety jeszcze nie. To może będzie do trzech razy sztuka. Spaniel. Proszę bardzo, dwa telefony tak szybciutko pod rząd. No to chyba bardzo prosto się dostać do anteny. Spróbuj i ty. No jak nie spróbujesz, to się nie przekonasz. A jak masz pomysł tego zwierzęcia na literkę S, no to dobrze, to zgłoś się jak najszybciej. To jest konkurs na rozgrzewkę, więc mam nadzieję, że pójdzie naprawdę szybko i sprawnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Co to będzie?
Szpic.
Szpic też jeszcze nie. To też nie jest szpic.
Chyba trzy razy pod rząd się pojawił ten sam głos. Chyba że mam jakieś zwidy i przesłuchy, ale chyba nie. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze jest przed telewizorem. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, co to będzie?
Suseł.
Suseł. Nie, niestety to nie suseł, ale już zapisuję. Proszę bardzo. Suseł, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, co to będzie?
Szprot.
Szprot, też nie szprot. Dobrze, już zapisuję. Szprot. Czy ktoś jeszcze ma jakiś pomysł? Zwierzę, które znasz na literkę S, to nie jest skomplikowana odpowiedź. Na pewno łatwiejsza od skarabeusza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Krzyżyk.
Krzyżyk?
Krzyżyk.
Strzyżyk.
Krzyżyk. S.
Zapiszę, to, to na pewno nie jest to. Już zapisuję. Syt, ży, żyk. O, strzyżyk. Myślę, że to jest czyżyk, ale okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Tonka.
Stonka. <laughs> Nie, jeszcze nie stonka, ale zapiszę też i stonkę. Stonka. Cały czas walczycie o pół tysiąca, cały czas pięćset złotych jest do zdobycia. Kto wie, kto ma pomysł? Zapraszam. Proszę bardzo. pięćset złotych gwarantowana nagroda. Dzień dobry. Oj, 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 oj. Nie rozłączaj się. Pamiętaj, kiedy trafiasz na otwartą linię, słyszysz taki komunikat w swojej słuchawce. Brawo, moje gratulacje, właśnie trafiłeś w otwartą linię i za moment zostaniesz połączony ze studiem. W związku z tym nie rozłączaj się, bo wtedy właśnie trwa łączenie i czekam na ciebie tutaj w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Salamandra.
Salamandra. Jeszcze nie, niestety nie, już zapisuję. Salamandra. Dzień dobry. Halo?
Tak?
Witam pana. Jakie to będzie zwierzę?
Sowa. Sowa.
Sowa. Nie, jeszcze nie sowa, ale zapisuję sowę. Czas, by skończyć ten konkurs. Nasz program jest krótkim programem, a to miał być konkurs na rozgrzewkę, więc uwaga, uwaga, kto ma pomysł, zgłasza się teraz. Pół tysiąca do wzięcia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Co to będzie?
Szczygieł.
Szczygieł. Nie, niestety nie. Już zapisuję. Szczygieł. Kto ma ukończone osiemnaście lat, to zapraszam. Kto ma pomysł, ten mam nadzieję zdradzi nam go szybciutko. Jeżeli przyszedł ci na myśl, na myśl jakieś zwierzątko, jakieś zwierzę na literę S i nie ma go jeszcze zapisanego na tablicy, no to jest duże prawdopodobieństwo, że to jest dobra odpowiedź. Muszę od- usłyszeć dokładnie taką odpowiedź jak w kopercie, żeby móc ci przekazać pół tysiąca. No to dobra, zróbmy tak. To jest ptak. Mhm. Ale nie jest to ani szczygieł, ani strzyżyk, ani sowa. To co to będzie? Mogę, o tak, tak ci nawet narysuję, ci tak o.
O, ptak. Proszę bardzo. No i zobaczymy, co to będzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Czur.
Jeszcze raz?
Czur.
Szczur! Niestety nie, a pewnie pan nie usłyszał podpowiedzi, bo ja mówiłam przed chwilą, że chodzi o ptaka. Ptak. Kończymy konkurs. Kto ma pomysł, zgłasza się teraz. Ja wiem, że no to może tak wyglądać jak nie wiadomo co, ale to umówmy się, że to jest ptaszek, dobra? O, tej narysujemy chmurkę, to może będzie lepiej. <laughs> Okej. Okay. Kto ma pomysł? Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, co to będzie?
Skowronek.
Skowronek, niestety nie, ale dobrze. Ale równie prosta nazwa. Skowronek. To jeżeli nie skowronek, nie szczygieł, nie sowa i nie strzyżyk, to co nam zostało? Kto wie? Na literę S. Czekam, czekam. Ty nie czekaj, zgłoś się. Najlepiej jak najszybciej, bo to jest dobry moment na to. O, o, o. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, co to będzie?
Sikorka.
Sikorka, no... Powiedziałabym, że gorąco, gorąco. Aha, jajaj. Tak bardzo gorąco. Znacie taką zabawę? Ciepło, zimno, ciepło, zimno, tak? Gorąco. To co to jest? No, ja już wezmę sobie w ogóle tę kopertę do rąk. Proszę bardzo, bo już teraz nie sikorka. Uwaga! To co to jest za odpowiedź? No, pięćset złotych warta jest ta odpowiedź. Kończymy konkurs zdecydowanie, bo czeka coś trudniejszego. Dobrze, uwaga. E, liczę od pięciu. Ostatnia szansa na odpowiedź. Uwaga, uwaga. Cztery, trzy, dwa, jeden. Nie ma się nad czym zastanawiać. Kolejny konkurs już czeka. Uwaga, uwaga. No i proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to będzie?
Sikora.
Tak! Właśnie o to chodzi. Tej odpowiedzi oczekiwałam. Pół tysiąca wędruje do pani. Serdecznie gratuluję. Fantastycznie. Dobrze, to w takim razie przechodzimy do kolejnej zabawy, do kolejnego konkursu. Muszę zrobić porządek na tablicy. O, proszę. Oj.
Za dużo siły po urlopie mam chyba. E, proszę bardzo, szukamy, uwaga, uwaga, wyrazów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięcioliterowych, gdzie na miejscu drugim jest A i na miejscu ostatnim A. E, pięć liter, rzeczownik, ktoś albo coś. Mm, Płacę sto złotych gwarantowane za pierwszą odpowiedź, bo na początku jest łatwo, tak? Chodzi o wyraz pięcioliterowy. Potem będzie coraz trudniej, bo litery w tych kolumnach nie będą mogły się powtórzyć. No i trzeba będzie zdecydowanie uważniej śledzić to, co dzieje się na tablicy, dopasować litery. Ale póki co jesteśmy przy pierwszym etapie, przy pierwszej rundzie, sto złotych gwarantowane jest i czeka, a ja czekam na pierwszy wyraz. Rzeczownik, czyli ktoś albo coś. Masz pomysł, dzwonisz teraz, już teraz się możesz zgłosić. I dobrze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, co to będzie?
Patka.
Jeszcze raz?
Patka. P.
Patka, P A T K. Bardzo dobrze, sto złotych wędruje do pani, serdecznie gratuluję. Proszę. W takim razie za drugą propozycję zapłacę sto pięćdziesiąt złotych, no bo już troszeczkę trudniej. Uwaga, na miejscu pierwszym nie może się pojawić literka P, na miejscu trzecim T, a na miejscu przedostatnim litera K też nie może już się znaleźć. Co takiego może się więc tutaj pojawić? Jaki inny wyraz przychodzi ci na myśl? Pamiętaj o tym, że to jest trudny konkurs. E, łatwiej byłoby, gdyby były cztery litery i dwie A wpisane, ale jest ich pięć. Więc e, z tego, co pamiętam, to zazwyczaj, w zasadzie to zawsze, ten konkurs przysparzał trochę kłopotów, trochę problemów. No ale z drugiej strony, jeżeli jest wyzwanie, to fajnie jest podjąć takie wyzwanie. E, o, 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 proszę bardzo. Dzień dobry.
Dobry.
Witam, co to będzie?
Marża.
Marża! Bardzo dobrze! sto pięćdziesiąt złotych dla pani. Zanim zapiszę dwieście złotych za, kole- za kolejną rundę.
A dziękuję.
Marża. Dobrze. Uwaga, dwieście... A dajmy więcej, dajmy dwieście pięćdziesiąt za trzecią rundę, bo tutaj faktycznie skomplikowana sytuacja. No, skoro się pojawia takie hasło jak marża, to musi być trudno. Dzień dobry.
Dobry.
Co to będzie za hasło?
Balia.
Balia. No i rewelacja! dwieście pięćdziesiąt złotych dla pana. Gratuluję serdecznie. Już zapisuję. Uwaga, robi się coraz trudniej. Pamiętajcie, szukamy rzeczowników i za czwarty etap, za czwarte hasło zapłacę już trzysta złotych. Gwarantowana nagroda, trzysta złotych.
Ale bardzo proszę, sprawdź dobrze e, to, żeby się litery nam nie powtarzały. Litery nie mogą się powtórzyć w tych kolumnach, czyli P M B odpada na miejscu pierwszym, T R L odpada na miejscu trzecim, K, Z z kropką i I odpada na miejscu czwartym. To nie jest łatwy konkurs. Tutaj trzeba faktycznie sprawdzić, faktycznie się postarać, dołożyć wszelkich starań, no, żeby było dobrze, żeby wszystko się zgadzało. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Witam pana. Jakie to będzie hasło?
Lampa.
Lampa, lampa. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dlatego uwaga, zrobimy tak, ponieważ zanim jeszcze tą lampę zapiszę, e, to mamy trudny etap, ponieważ no, zazwyczaj ten piąty jest takim etapem kryzysowym. Dam siedemset złotych aż. Od razu stawka idzie bardzo... Już? Dzień dobry.
Dobry.
Jakie to będzie hasło?
Dagna.
Dagna. Dagna. Bardzo dobrze. siedemset złotych dla pani. Jak burza idziecie, naprawdę. Dagna. Nie sądziłam, że zajdziemy aż tak daleko, ale dobrze. W rundzie szóstej w takim razie proponuję dwa tysiące złotych, ponieważ jest bardzo trudno. Zobacz, jak wiele liter nam odpadło w poszczególnych kolumnach. Już mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rund za nami. Co jeszcze można ułożyć? To na pewno nie jest łatwe. To jest trudne zadanie, ale może jeszcze jakieś słowo da się ułożyć. W tym konkursie zazwyczaj zatrzymywaliśmy się na rundzie czwartej, piątej, a tutaj proszę bardzo, szósta runda. No i cały czas idzie dobrze i cały czas nie ma pomyłek i doskonale, i cały czas wygrywacie i cały czas pojawiają się nowe pomysły. Świetnie. W takim razie, jeżeli masz taki pomysł, który można by tutaj umieścić i masz ukończone osiemnaście lat, zapraszam. Odszukaj otwartą linię. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, też takie, które z nami nie połączy, ale płacisz tylko za połączenie, nie za czas jego trwania. Za dobrą odpowiedź czeka na ciebie nagroda, która wynosi dwa tysiące złotych, a wyślemy je do ciebie w ciągu pięciu dni roboczych. Przed nami jeszcze trzy rundy. Jesteśmy teraz na etapie rundy szóstej. Jest bardzo trudno. Ten konkurs, no niestety zawsze nam przysparzał kłopotów, ale póki co dajecie sobie doskonale radę. Jak będzie dalej? No okaże się. Mam nadzieję, że ta nagroda dwa tysiące zmobilizuje cię do działania.
Dwa tysiące złotych. Ogromne pieniądze. Na koniec wakacji na pewno się przydadzą. Dwa tysiące, gwarantowana nagroda. Wysyłamy ją w ciągu pięciu dni roboczych. O ile oczywiście znajdzie się osoba, która poda mi na antenie nową propozycję. Znajdzie się wyraz, który pasuje. Litery w kolumnach nie mogą się powtórzyć. Zastanówmy się, co by tutaj mogło pasować. Hmm, może to z imionami? Basia, Marta, Mart nie pasuje. Rzeczownik, ktoś albo coś. Może to być imię jak najbardziej, ale no akurat te, o których pomyślałam, nie pasują. Ja zazwyczaj mam taką metodę, że zaczynam sprawdzanie od początku alfabetu, czyli na przykład coś na A, no nie może być, na B też nam odpada, na C. Całka też nie, K nam tutaj, aj. To może na D też nie, bo mamy Dagnę na D, A, B, C, D, E, E, A też nie, może E, F, F, hmm, fauna, N, nie. Bardzo wiele liter jest wyeliminowanych, ale nie wiem, być może to jest jakaś metoda, no, żeby jakoś się z tym uporać. Może masz inną, najważniejsze, no, żeby przyniosła rezultaty. Ja się boję, że <laughs> możemy nie znaleźć rozwiązania, ale liczę na ciebie. Na pewno takich osób, które podejmą to wyzwanie, no nie ma dużo. Kto natomiast wie, ten mam nadzieję, że będzie działać. Na pewno łatwiej by było z czteroliterowymi kolumnami, no ale co, mamy pięć i trzeba się tym zająć. Kto może, kto chce, proszę bardzo. Nagroda jest i czeka. Ja cały czas sama myślę i kombinuję. Póki co... E, hmm. No dobrze. E, jest to trudny konkurs i trochę obawiam się, że możemy nie wyłonić zwycięzcy. No, czy jest taka osoba, bowiem, która da sobie z tym radę? To może zróbmy tak. Postaram się zmobilizować cię bardziej i dam cztery tysiące złotych, bo to naprawdę jest trudny etap. To nie są żarty. cztery tysiące złotych musi to być nagroda adekwatna do stopnia trudności. I <laughs> obawiam się, że nie ma takiej osoby, która sobie w tym momencie dała z tym radę, więc być może to dodatkowa motywacja finansowa, no, jakoś tutaj coś podziała, proszę bardzo. To mogą być twoje pieniądze. One czekają na zwycięzcę po prostu. To są pieniądze dla zwycięzcy. Ale od razu mówię, jak nie masz pomysłu, to nie dzwoń, bo tak na biegu to nic nie wymyślisz. Możesz się chwilę zastanowić, jeszcze chwilę, proszę bardzo. Ale pamiętaj też, że ktoś może cię po pierwsze w każdej chwili wyprzedzić.
No a po drugie, jeżeli, nie wiem, nagle zadzwonisz bez pomysłu, no to, no to też nagle niczego nie wymyślisz. Ten pomysł musi być, a program jest krótki. Ekspresowo będziemy go kończyć. Hmm. Mam nadzieję, że ktoś jednak da radę. Cztery tysiące. Ja pomyślę, no może A nie może być, B nie może być, C też, nie wiem, całka odpada. D nie, F, F moim zdaniem też nie, bo fauna mi przychodzi do głowy, ale też nie. Może G. Mm. Ga, gałka, nie. G, H. Hanna, G. Czy jest w ogóle jeszcze jakiś pomysł, słuchajcie? Bo zaraz przejdę do końca alfabetu i się okaże, że nic mi się nie udało znaleźć. Ale właśnie dlatego daję cztery tysiące złotych, bardzo dużo pieniędzy. Ale to jest też bardzo trudne zadanie teraz, bardzo trudny konkurs. Szukamy pełnoletniej osoby, mam nadzieję, że taka się znajdzie, która ma pomysł. Ja zaczynam się obawiać, że może nie, że może się nie znaleźć, ale trzymam kciuki. I teraz uwaga, zróbmy tak. Ja apeluję teraz do osoby, która ma pomysł i ma ukończone osiemnaście lat. Zgłoś się teraz. Wykręć albo jeden, albo drugi numer telefonu. Proszę bardzo, gwiazdka siedem trzy dwa dwa cztery, jeżeli zgłaszasz się z telefonu komórkowego. Jeżeli masz telefon stacjonarny, siedemset cztery trzysta siedem trzysta dwadzieścia cztery. To jest numer dla ciebie. Jedna i druga droga jest tak samo dobra i prowadzi do tego studia. Jeżeli masz pomysł, no to nie czekaj, po prostu nie czekaj. Czekają cztery tysiące na ciebie. Uwaga. Oj, oj, oj. Oj. Nie no, zagapiliśmy się. Ja wiem, że wróciłam świeżo po urlopie i tak mi jakoś czas szybko minął, no ale uwaga. Krótki program, szybko będziemy się żegnać. To jest koniec programu, więc teraz, no już na takie rozmyślania to za bardzo czasu nie ma. Teraz jest czas na działanie i to naprawdę szybkie działanie. Uwaga. Ja odliczam od dziesięciu i kończymy program. Uwaga. dziesięć, dziewięć. To będzie szybkie odliczanie, szybki koniec programu. osiem. Teraz dzwoń i nawet się nie zastanawiaj. Po cztery tysiące złotych. No, te osoby, które nie mają rozwiązania, to raczej go już nie zdążą znaleźć. siedem. sześć. Czy to się uda? Bardzo trudny konkurs, bardzo trudny etap. No mam nadzieję, że dasz radę. Uwaga, pięć, Cztery. Trzy. Ostatnie chwile. Teraz, teraz czas na twoje działanie. Masz hasło, zgłaszasz się. Uwaga. Dwa. Cztery tysiące złotych. Wędruje do... Uwaga. Jeden. No i proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pani wymyśliła za hasło?
Wanda.
Wanda. W A N. Super! Wszystko się zgadza. Pani jak ma na imię?
Regina.
Bardzo mi miło. Proszę pani, cztery tysiące złotych wędrują w pani ręce. Serdecznie gratuluję. Opłacało się pomyśleć, pokombinować zdecydowanie. A teraz uwaga, uwaga. Kto chce zagrać o milion w finale, może zgłaszać się już teraz, ponieważ codziennie szansa na dwadzieścia tysięcy złotych w naszej ekstra grze w tym tygodniu. Więc proszę bardzo, albo wysyłasz S M S, albo telefonujesz, a na pewno wszystkie osoby, które brały dzisiaj w naszym programie udział, dostaną informację telefoniczną bądź es em esową. Miłego dnia. Pa, pa!